Witajcie rodacy! Szukacie dobrego, bezprzewodowego bloku numerycznego? Epomaker EK21-X to może być coś dla Was. Zapraszam na test. Tak wygląda front opakowania i ten jest minimalistyczny. To z tyłu czy boku producent umieścił więcej detali technicznych. W środku z dodatków mamy przewód USB w dobrym oplocie, duży backspace i 3 zapasowe switche, a jako że to sprzęt typu hot swap, no to mamy też wyciągaczkę. Nie zabrakło instrukcji obsługi i na tą pewnie zaraz zerkniecie, by zrozumieć wszystkie skróty klawiszowe. Tak wygląda blok od razu po wyjęciu. Ten wykonany jest w całości z aluminium i to bardzo mocnego, bo całość waży aż 800 gramów. To tyle, co niektóre pełnoprawne klawiatury. Jakość spasowania jest również bardzo dobra. Patrząc od spodu mamy 4 przeciwpoślizgowe okrągłe gumy i urządzenie dobrze się trzyma blatu czy podkładki. Po lewej czy prawej nie znajdziemy żadnych dodatków, a jedynie takie designerskie wcięcie. To z tyłu mamy otwór dla naszego szybkiego dongla 2,4 GHz, przełącznik między trybem przewodowym, bluetoothem czy po kablu, no i wejście na USB-C do takiej łączności albo by podładować akumulator. Trochę szkoda, że producent nie opisał nam przełącznika, by wiedzieć, które ustawienie do czego służy. Po włączeniu od razu zwróciłem uwagę na podświetlenie i te jest całkiem dobre i wyraźne, nawet za dnia. Dodatkowo producent dał nam bardzo dużo efektów świetlnych, więc gwarantuję, że każdy znajdzie coś pod swoje preferencje. Szanuję również aluminiową roleczkę, ta jest bezgłośna podczas przekręcania, ale wyraźnie czujemy pod palcami punkty aktywacji, więc precyzyjnie możemy nią operować. Oczywiście jest również klikalna. A jak już tu jesteśmy, to moja wersja ma switche producenta Mulan, czyli taka kopia Cherry Redów, ale są jeszcze Wisteria, Flamingo czy Gatreony Yellow, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Switche producenta są bardzo dobrze wykonane i w ślepym teście nie jesteście w stanie odróżnić ich od oryginalnych Cherry czy Gatreonów. Mają bardzo fajny feeling z klikania, chodzą leciutko i masełkowato, sztos. No i od razu posłuchajcie, jak brzmią. Producent nie ma swojego dedykowanego oprogramowania, a korzysta z VIA, czyli takiego ogólnodostępnego. Te może trochę jest toporne w nawigowaniu, ale to kwestia przyzwyczajenia. Najważniejsze jest jednak to, że jego funkcjonalność stoi na wysokim poziomie. Ustawimy sobie zatem makra, zaprogramujemy otwieranie skryptów czy programów, zmienimy parametry albo i oświetlenie. Tak więc czego chcieć więcej? Poza oczywiście bardziej przyjaznym UI.
A jak się taki blok numeryczny użytkuje? No cóż, po prostu dobrze. Dzięki połączeniu przez pasmo 2,4 GHz mamy zerowe opóźnienia, więc spokojnie nawet gracze mogą z tego urządzenia korzystać. Wykonanie jest jak czołg, więc i marne szanse, że EK21-X uszkodzimy. Bateria aż 1000 mAh, no i ona pozwala na około 40-50 godzin użytkowania, więc to też spoko wynik. Tak więc, jeżeli szukacie bloku dla siebie, koniecznie weźcie Epomakera pod uwagę. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!